Przyszła paczka od kolegi z grupy naszej, skrzynie narzędziowe. Po tej ostatniej akcji z Lidlem. On zapewnia, że uszczelki ma. Sprawdźmy to. Oj, to przejebane pakować takie skrzynie. No, pięknie folią zawinięte. Ja to chyba wsadzę na stół. No i kamerka mi się nie chce wzbudzić. Niestety będzie cięcie, ale nic. I zamówiłem podobny zestaw, jak był w Lidlu. Tylko tym razem już widzę, że są uszczelki. Da się jednak sprzedać za taką samą cenę. Wow! Fajny gratis, dzięki.
Takiego katalogu jeszcze nie miałem. I takiej broszurki też jeszcze nie widziałem. Ale smycz fajna. Już wam mówię, od kogo to kupiłem. Od Rafała. Rafał Golab. Pianki są. W Obi często się zdarza, że nie ma pianek. Kilka razy kupiłem w Obi. Dwa. Ta była przyklejona tu, a tu nie było żadnej. O, i uszczelka jest. To jest chyba setka z kompletu. Tutaj dokupiłem sobie 300 z głębszymi kubłami. Ciekawe, czy Sixelki by pasowały kuble z Łana. Jak na razie wszystkie całe doszły. Tutaj dokupiłem do tego zestawu jeszcze dwusetkę. Podobna jak trzysetka, tylko kubełki płytsze. Box to się chyba nazywa. Jest uszczelka, a w Lidlu nie było. Tak, pięknie sobie Qbrick strzelił w kolano. Ty, bez kitu, kumpel miał rację. Organizery 100 tool. Tu multi-organizer pasuje do tego boksa. Ha! I się nie przemieszcza. A to Filip, miałeś rację, widzisz? Że na oko wypatrzyłeś, że one tu będą fajnie pasować. No i kart. A czego zestaw Two, a nie One? Bo jak idę na montaż do mikroapartamentów, zajmuję się tapicerowaniem, to kartę One'em nie mieszczę się w korytarzu.
No i jest uszczelka. A teraz takie... Teraz wyłączę nagrywanie i naszykuję łana dla porównania wielkości. No, bo stwierdziłem, że kupię sobie mniejszy wózeczek, bo jak ostatnio byłem na montażu, to nie mogłem się tym łanem wyrobić w korytarzu. Musiałem go podnosić, żeby przestawić sobie go na bok. No a tym to spokojnie. Na tym montażu bym się wyrobił i zmieścił przez drzwi. O, światełko! O. Żeby nie było, że jestem kubrikomaniakiem, mam też katery. Tylko wada. I tak będę się starał brać tego na montaż, bo na tym można chodzić. No teoretycznie nie można, ale wiem, że utrzyma. A ten? Ciekawe, czy utrzyma. Bo jak na toolboxie można chodzić, na toolboxie też nie można chodzić. A na łanie można chodzić i zamiast drabiny to po prostu biorę skrzynkę i łażę po skrzynce. A tutaj to za takie żabrowanie wydaje mi się, że by mnie utrzymało. Dobra, dzięki. To dzięki. Zapomniałem imienia. Dzięki, Rafał, za wysyłkę. Za paczuszkę. Pozdro.